Będziemy zmierzać w kierunku takiego typowego blokowiska, które już w tej chwili tam w tle widać, ale to jest jeden z takich elementów folkloru tutejszego. To byłoby około 4 milionów mieszkańców w jednym mieście. Okazuje się, że to ciągle jest za mało. Ogromna metropolia, ogromne rozwarstwienie. Ukraina jest w tej chwili na tym etapie, na którym Polska była 20 lat temu. Lexusów, <laughs> czyli tak zwanych lanosów, jest tutaj naprawdę sporo, ale jest fajnie. Aż tak do końca nie chciało nam się wierzyć w pewnym momencie, że widzimy tak wysokie bloki. Drodzy moi, blok, który widzicie za mną, ma 25 pięter. Specjalnie przez dłuższą chwilę staliśmy, liczyliśmy, ale 25 pięter to jeszcze nic, bo okazuje się, że tam są dodatkowe jeszcze 3 pięterka na górze dobudowane i te pięterka <laughs> dają nam 28. Typowe blokowisko, kijowskie blokowisko. Tutaj, Łukasz, tędy. Chodzimy właśnie między blokami w tym momencie, parkingi, sporo ludzi. To rzeczywiście nawet mimo całkiem wczesnej pory ten ruch jest całkiem duży. I będziemy zmierzać w kierunku takiego typowego blokowiska, które już w tej chwili tam w tle widać, ale to jest jeden z takich elementów folkloru tutejszego. Dlatego zachodzimy tam, gdzie tylko można. Ale te bloki, muszę przyznać, że mimo tego, że ogromne, zobaczcie za moimi plecami, mimo tego, że naprawdę ogromne, to są zadbane, przynajmniej tutaj z wierzchu. Na razie tu się nie będziemy pakować do środka. Spróbujemy to zrobić w miejscu docelowym, że tak powiem. Natomiast te bloki, ojojoj, robią naprawdę niesamowite wrażenie. Kiedyś zwykło się mówić, rosyjska myśl techniczna wiecznie żywa. No i w tym wypadku myślę, że tak jest, bo te rury najprawdopodobniej to jest doprowadzenie ciepła do osiedla, na którym byliśmy kilka chwil temu. One ciągną się nad całym Nad torami kolejowymi. Tutaj jest prawdopodobnie jakaś zajezdnia albo coś podobnego. Kijów buduje się z tamtej strony, buduje się tam. Buduje się praktycznie wszędzie naokoło. Okazuje się, że mimo ponad 3 milionów mieszkańców, jak Ukraińcy twierdzą, tych, którzy wyjechali, jakby wrócili, policzyć, to byłoby około 4 milionów mieszkańców w jednym mieście. Okazuje się, że to ciągle jest za mało. Ogromna metropolia, ogromne rozwarstwienie, no ale myśl rosyjska, myśl techniczna ciągle żywa. Zobaczcie, tutaj widać te rury bardzo grube i w wielu miejscach nawet nie za bardzo ocieplone. A swoją drogą za chwilę po mojej prawej stronie, po waszej lewej przejedzie tramwaj. Bardzo głośny tramwaj. No, idziemy w jeszcze jedno blokowisko, zostawiając za sobą 25-piętrowe wieżowce, choć z drugiej strony mam wrażenie, że tutaj może być co najmniej kilka podobnych. Ale te 25 to są raczej nieco nowsze bloki. Jak mówiłem, nie pojedziemy do tej najniebezpieczniejszej dzielnicy, która została uznana przez National Geographic jako jedną z 12 najniebezpieczniejszych dzielnic na świecie, biorąc również pod uwagę Rio de Janeiro i nie tylko. Tutaj raczej potraktujemy ten wyjazd jako zerknięcie na typowe życie standardowego kijowianina. Swoją drogą między blokami już raz znaleźliśmy cerkiew i tutaj za chwilę pokażę Wam jeszcze jedną, która znajduje się w centrum skrzyżowania, na centrum, w samym środku skrzyżowania. O tak będzie poprawnie. Tempo mamy naprawdę bardzo wysokie, także tchu brakuje, ale obrazy, które pojawiają nam się co kilka chwil, są niesamowite. Sami zobaczcie, mimo tego, że jest tu naprawdę bardzo ubogo, że kolory czasami są zaskakujące, to ciągle jeszcze są miejsca, gdzie można wywiesić swoją reklamę. Są też domofony. I jest czysto, naprawdę. Chciałbym zaznaczyć, że tu jest bardzo czysto. Jest dużo radosnej twórczości. Tam widzicie obrazek. Co prawda gdzieniegdzie również wisi butelka na drzewie. Zaraz będziemy mijać butelka po piwie, ale to prawdopodobnie karnik. No i zobaczcie, jak za starych dobrych czasów ładnie wymalowane ławeczki tutaj przygotowane do powieszenia, o, tu w tym miejscu, przygotowane do pomieszczenia. To się nazywa gazony, tam gdzie kwiatki się wiesza. No i nie wygląda to może fantastycznie, ale Ale myślę, że nie możemy tutaj mówić o jakiejś wielkiej biedzie. Możemy mówić o ubóstwie. Natomiast jest czyściutko, jest zadbane, jest ładnie i o ile mieszkańcy są w stanie, ze względów finansowych przede wszystkim, ale fizycznych chyba najbardziej, jeżeli są w stanie, to dbają o miejsca, gdzie mieszkają. Zresztą te bloki też sprawiają dosyć spore wrażenie. Patrzcie, śmietniki. Nie ma żadnego problemu, nic nie jest porozsypywane. Oczywiście są miejsca, gdzie jest dużo porozsypywanych śmieci, natomiast tu akurat mimo ilości bloków jest wszystko bardzo, bardzo ładne. Rozglądam się, patrząc na to, co wokół mnie, bo tu wierzcie mi, aż głowa się obraca z każdej strony. Jest tyle ciekawostek. Ktoś kiedyś powiedział, że Ukraina jest w tej chwili na tym etapie, na którym Polska była 20 lat temu. I tak samo było w drugą stronę, kiedy porównywaliśmy Polskę do Niemców. 20 lat ponad różnicy cywilizacyjnej. I w tym wypadku myślę, że tak to właśnie jest. Ale Ukraina idzie do przodu. Ceny idą do góry, koszty życia idą do góry, ale robi się tu naprawdę coraz ładniej i coraz większa świadomość ludzi, że pracują już na siebie, a nie na system. Teraz już mamy takie godziny wczesnopopołudniowe i jesteśmy w trochę takiej jak gdyby nowszej dzielnicy. Może dobrze przesadziłem, nowszej, no na pewno bardziej zadbanej dzielnicy mieszkalnej. Są wieżowce, są czteropiętrowce, są 2, 4, 6, 8, dziewięciopiętrowce i szesnastki też są. Całkiem sporo tutaj różnego rodzaju bloków. Coraz więcej ludzi, dzieci również w okolicy pojawia się dużo więcej. Taki ruch, tu już nie ma ciszy. Jest czyściutko. Wiele służb pojawia się na ulicach, pojawia się również na trawnikach. Za moment, jeszcze chwileczkę, po mojej prawej stronie będziecie mogli zobaczyć panią, która zbiera liście. Naprawdę wygląda to bardzo schludnie. A dzielnica wcale nie jest bogata, bo Lexusów, <laughs> czyli tak zwanych Lanosów, jest tutaj naprawdę sporo.
Ale jest fajnie. Naprawdę, to jest dzielnica taka, myślę, nie całkiem odbiegająca od tych naszych polskich. Oczywiście ja porównuję tak najbardziej do terenów, na których sam mieszkam, województwo lubuskie, gdzie jednak te osiedla pozmieniały się i to bardzo mocno. Nie są już takimi typowymi blokowiskami, ale są bardziej zadbane. No i tutaj również myślę, że postęp pojawia się i to w dosyć szybkim tempie, bo no te bloki, okej, może w wielu wypadkach zniszczone, może w wielu wypadkach jeszcze ewidentnie postkomunistyczne, natomiast już coraz częściej pojawiają się kolory, pojawiają się takie zadbane rzeczy, chociaż, no właśnie tu wam w tej chwili pokażę, niektóre śmietniki się przesypują, no i brakuje przede wszystkim altanek, które zresztą były w socjalizmie, później zniknęły i powróciły ostatnio, bo u nas nawet robili konkursy na najpiękniejszą altankę śmietnikową. Ktoś tam wygrał, nawet nie wiem kto, ale fajna sprawa. Kolejny blok. No, chodzimy tutaj dosyć długo już i tak naprawdę nie ma za bardzo tych wielkich różnic, gdzie pokazywać. Nie wiem, czy cokolwiek będzie słychać. Tak to właśnie wygląda kijowskie metro. W tej chwili przemieszczamy się w stronę centrum, co prawda, ale chciałem wam pokazać, jak wyglądają te wagoniki. Spróbuję mówić głośniej, bo jest bardzo, bardzo głośno. To są krótkie wagony, są jeszcze wagony dłuższe, natomiast tymi wagonami przemieszczają się właśnie mieszkańcy Kijowa. Bardzo fajny sposób komunikacji. Można po całym mieście przy pomocy metro poruszać się sprawnie, szybko i przede wszystkim tanio. 8 hrywni kosztuje jeden przejazd. Na dole ekranu napiszę wam, ile to mniej więcej jest w przeliczeniu. Około 12 zł 20, także nie jest wcale drogo, a po całym mieście można bardzo komfortowo i bardzo szybko jeździć.
Харківська. Вихід до автобусів аеропорту Бориспіль.
No i cóż, drodzy moi, to by było dzisiaj na tyle. Co prawda spodziewałem się większego komunizmu, ale na całe szczęście po raz kolejny zaskoczył mnie Kijów tym, że rozwija się, że idzie do przodu. W ciągu 5 lat, które tutaj praktycznie co najmniej raz w roku jestem, to widzę kolosalną różnicę. Ceny poszły bardzo do góry, to musimy przyznać. Towary ciągle jeszcze bardzo fajnej jakości. Ludzie coraz bardziej otwarci, a miasto idzie do przodu, a miasto się rozwija, a miasto zaczyna się coraz częściej uśmiechać, pojawia się coraz więcej kolorów. Z takiej szarej Ukrainy zaczyna wyrastać naprawdę fajny twór. Są jeszcze elementy oczywiście starego socjalizmu, komunizmu, ale jest tego już coraz mniej. Ci ludzie już coraz raźniej patrzą w przyszłość, patrzą na świat i myślę, że to jest chyba coraz szybsza droga do tego, aby wkroczyć do Unii Europejskiej, bo już chyba zasłużyli oczywiście po poprawieniu pewnych rzeczy typu łapówkarstwo. I to by było dzisiaj na tyle. Oczywiście zostawcie po sobie jakiś znak, ślad. Mam nadzieję, że będziecie zaglądać i częściej wchodzić na kanał Podróże za stówę. Obejrzyjcie sobie jeszcze te poprzednie filmy z Kijowa, bo myślę, że warto. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa!
Питала за детей. Типа.